Moja relacja do muzułmanów się totalnie zmieniła. Ten strach przed terroryzmem, strach przed ekstremizmem zupełnie gdzieś tam jest z boku. Tunezyjczycy są zupełnie innymi ludźmi niż nawet ja sobie wyobrażałem wcześniej. Właśnie ta życzliwość, ciepło, a tam jest takie wiele, pełno takiej radości, otwarcia, życzliwości, aż czasami tak denerwującego mnie Polaka, no bo ciągle zatrzymują się, pytają o zdrowie, o rodzinę, o, o zdrowie rodziny, braci i, i, i pięć dziesięć minut i każdemu tłumaczysz to samo. No tu nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Cześć, cześć, gdzieś tam nawet jeszcze w, z daleka na ulicy ukłonimy się i idziemy dalej. A oni nie, podchodzą, mają ten czas. No, sposób podchodzenia do ludzi, postrzegania świata na pewno mi się poszerzył. No i też ta pustynia, jakaś tam też kapłańska czy duszpasterska jest takim wielkim wyzwaniem dla mnie, żeby pracować nad sobą, żeby ciągle sobie przypominać, kim jestem.
Kumple, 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 kumple są najważniejsi. Kumple, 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 kumple są zawsze pierwsi. Kumple, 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 kumple są najważniejsi. Kumple, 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 kumple są zawsze pierwsi.
Pamiętasz to zdjęcie?
Pamiętam.
Fajne, nie? Po święceniach wyjazd zaraz. W Rzymie, plac Świętego Piotra. Słuchaj, czy ty myślisz, że jak Ryba wyjeżdżał, to on miał jakieś obawy przed tymi misjami?
Mógł się bać, jak każdy, kto wyjeżdża w nowe miejsce, którego nie zna. To Tunezja to kraj jest mimo wszystko trochę egzotyczny z naszego punktu widzenia. To i muzułmański, i trochę no inny kulturowo.
Bałem się rzeczywiście, kiedy jechałem do Tunezji, bałem się, bo różne historie były opowiadane, że to jest kraj policyjny, że nie będę się mógł zbytnio ruszać z domu. I przyznam się szczerze, że kiedy sobie zadawałem pytanie, czy dam radę, czy chcę tak, Z, z tą wizją, którą ktoś mi gdzieś tam namalował Tunezji, to mówię, dobra, dam radę, naprawdę. Szedłem jak na wojnę, a potem się okazało, że realia były zupełnie inne i ludzie bardzo mili, kultura, bardzo dużo pozdrowień, na początku bardzo dużo rozmów, no i kobiety, można <laughs> powiedzieć, tak, no bo człowiek nie jest przyzwyczajony, to można powiedzieć, aż zaatakowały mnie całusami.
Karolina, pamiętasz, skąd jest to zdjęcie?
Pamiętam. Skąd jest
Ile miałeś tu lat wtedy?
piętnaście?
piętnaście?
Bodajże. Już dokładnie nie pamiętam. dziewięćdziesiąty ósmy rok na pewno Campo Bosco. Moje pierwsze spotkanie z Salezjanami.
Jakie masz wspomnienie po rybie?
Miłe. <laughs>
No widzę po zdjęciu.
Ryba był taką osobą, która zwróciła na moją uwagę przez swoją nieśmiałość. Jarmułka oczywiście też, znak rozpoznawczy ryby. Jego profesjonalizm. Starał się przygotować wszystko na sto procent, dać siebie też wszystko. Nasze drogi się krzyżowały bardzo często w tamtym okresie.
A kto jest jeszcze na zdjęciu?
No, na tym zdjęciu jest Basia, moja koleżanka, i Ewelina, moja siostra. Ona ma lepszy kontakt i więcej mogła też dowiedzieć się o nim, bo Ryba prowadził konferencję i swoje świadectwo przekazywał. Tak.
Przyniosłem ci zdjęcie, wiesz? Poznajesz?
Poznaję. Campo Bosco. Jeśli ktoś miał jakiś problem, to męczył godzinami. Rozmawiał tak bardzo ciepło. Sporo rozmawialiśmy. Bardzo mi pomógł w takim trudnym moim momencie życiowym. Miał takie dwie natury. Pierwsza taka bardzo, bardzo żywiołowa. Facet biegający, krzyczący, śpiewający, ale z drugiej strony miał taką naturę osoby, która potrafiła bardzo się skupić, zwłaszcza na modlitwie, zwłaszcza w czasie Eucharystii. I jeśli, jeśli właśnie trwał przed sakramentem, przed Najświętszym Sakramentem, to, to był cały oddany Bogu. I tak samo było w relacjach z ludźmi. Jeśli się już w coś angażował, to na sto procent.
Skąd to się brało?
Wiesz co, ja z tego co wiem, to on decyzję o tym, żeby pójść do seminarium, zostać kapłanem, podjął bardzo wcześnie. Z tego co wiem, to relacje z jego z Bogiem były no, fantastyczne.
O, cześć Kubuś.
Zobacz, kochanie. To jest zdjęcie, na którym jest mama, ciocia Karolinka. Wiesz, która to mama? Nie, to jest...
A tu jest mama, a bezbłędnie trafione.
Tutaj jest mama, bardzo dobrze.
To jesteś ty.
Nie poznaję siebie, ale to jestem ja.
Ale to był ten okres, kiedy razem z Rybą robiliście teatr?
Podejrzewam, że jeszcze nie, że to było chyba rok wcześniej, zanim przyszedł do nas do Żyrardowa na asystencję.
Pamiętasz tą historię, jak Ryba wybiegał z kościoła?
Oj, pamiętam, akurat wtedy przyszłam do kościoła, patrzę, ryba wybiega, no przyszłam tam do znajomych chyba się spotkać. Ryba wybiega bardzo szybko z kościoła, ja mu pytam się, ryba, co się stało? A wiesz, Baśka, miałem tam jakiś problem, przyszedłem się pomodlić i wiesz, taka myśl mi w głowie zaszumiała, mówi tak, jak masz jakiś problem, to przyjdź do Pana Boga, zostaw mu to i szpitala jak najszybciej, żeby, broń Boże, tutaj jeszcze więcej go nie zagadywać i tak dalej, żebyś nie, nie martwiła się dalej. I tak myślę, że ta myśl cały czas tutaj we mnie jest i czasem, jak mam coś powierzyć Panu Bogu, to myślę o tym i przypominają się te słowa autentycznie od ryby.
Czyli zostawiasz i uciekasz.
I uciekam jak najdalej, szybciutko, tak?
A zastanawiałeś się, co spowodowało, że Ryba był taki lubiany przez wszystkich?
Pewnie dlatego, że wychował się w takiej licznej rodzinie.
Więcej.
Siedmioro naturalnych ich było, dzieci i czwórka adoptowanych przez rodziców. Czyli w sumie jedenaście, nie? To taka niezła drużyna piłkarska.
Cześć Marysia.
Cześć.
Siema.
Cześć.
Cześć, co słychać?
Jakoś leci. Kiedy my się widzieliśmy ostatni raz?
U Szymona na weselu.
No tak.
Dobra, pogadamy o weselu na obiedzie. Chodźcie na jakiś fajny obiad.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Kumple, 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 kumple są najważniejsi. A ja? Kumple, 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 kumple są zawsze pierwsi. Kumple, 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 kumple są najważniejsi.
Dla mnie ten cały ślub był taki magiczny i też mi się łezka wokół zakręciła, jak, jak Ryba tam opowiadał yy, o, o, o tym, jak właśnie jak się poznaliśmy, jak, jak dużo, dużo mówił o, o nas, nie?
A Natalia, co ciebie poruszyło?
Byłam postawiona trochę przed faktem dokonanym, jak Marcin mi się oświadczył, to jakby księża byli pierwsi, ponieważ jak już powiedziałam moje sakramentalne tak, znaczy przed, że się zgadzam wziąć ślub, to Marcin podał mi datę, która pasuje księżom i ja się dopiero wtedy musiałam dostosować.
Ty władaj ich sercem, lek budzący Boże żywiołu, byś był ich
I muszę też szczerze powiedzieć, że byłam nawet zazdrosna, bo to był jedyny moment, kiedy Marcin się wzruszył właśnie na śpiewie ryby, a kiedy <laughs> był moment przysięgi, to nawet na mnie nie spojrzał. Ale później, ale,
No proszę, tego miałaś nie mówić!
ale później się dowiedziałam, że to było ze stresu.
Również kobiety mają swój czas. Ten czas e, e, nazywa się, słuchajcie, nazywa się, e, no, nie mam tutaj tej nazwy, teraz nie znajdę jej, e, ale generalnie jest taki czas dla, dla kobiet.
Duże grono osób, które nie mają do czynienia z Kościołem, to byli naprawdę zachwyceni tym ślubem i kazaniem i jakby bardzo mocno do nich to trafiło. Po raz pierwszy w życiu niektóre osoby mówiły, że to jest po raz pierwszy w życiu, że się dobrze czują w Kościele.
Czy Ryba był przewodnikiem? Czy był znakiem, świadkiem? Kim był wtedy w waszych poszukiwaniach duchowych?
No ja myślę, że był, że był świadkiem, tak mi się wydaje, bardzo mocno. Tak, znaczy człowiekiem, który swoim postępowaniem jakby pokazywał, no pokazywał Boga, tak myślę. Był bardzo oddany i taki, a przy tym szczery, koleżeński, taki, że pokazywał tą bliskość tego, nam bliskość tego Boga u siebie, nie wiem, tak mi, tak mi się wydaje, nie?
Byli księża tacy, do których na przykład lgnęliśmy, rozumiesz? Z którymi się świetnie czuliśmy. Yy, może to też wynikało trochę z tego, że, przy, że oni przymykali oko na, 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 na wiele rzeczy, które my tam wyprawialiśmy, no bo nie pasowaliśmy jakby do takiego typowego środowiska rekolekcyjnego, ale czy ty, czy Ryba, czy Sosna, byliście dla nas trochę takimi, kurczę, taką zagadką i, i takimi, kurczę, no nie wiem, żeby może autorytetami? Coś w tym rodzaju chyba, wiesz? Coś takiego, że kurczę, że, że inspirowaliście nas na swój sposób i, i w tej naszej, tak jak mówiłeś, drodze, gdzie tam poszukiwaliśmy gdzieś tego Boga, to, to byliście dla nas takimi, takimi kolesiami, że o, no, to, to nie ma ściemy w tym, to jest, to jest prawdziwe, nie? No i Ryba też był takim człowiekiem.
Na co dzień pracuję z dziećmi, od, te, od przedszkola do szóstej klasy szkoły podstawowej. Jeśli możemy tam jako osoby religijne prowadzić szkoły, to najwyższy poziom to będzie gimnazjum. Nie możemy z młodzieżą pracować w takim wymiarze, jak się to robi w Polsce. Wszystkie dzieci, które tam są, to są muzułmanie, którzy normalnie na co dzień uczą się Koranu w naszej szkole.
Jak Ryba jechał na misję, to co ty wtedy myślałaś? Że jedzie jakąś przygodę przeżyć, czy naprawdę jedzie na misję?
Jakoś wtedy, wtedy się jakoś do tego nie ustosunkowałam. Pamiętam moment, kiedy on to głosił. Przyjechał na wakacje do domu, takie dłuższe, przed, przed wyjazdem. Odprawił mszę świętą w domu, wtedy w czasie homilii, kiedy doszło do homilii, kazał nam usiąść, bo mówi, przyda wam się, usiądźcie, szczególnie mamie. I mówi, i powiedział, że wyjeżdża, dostał tą pozytywną odpowiedź, nie wiem na czym to polega i wyjeżdża. Nie, nie powiem ci, co ja wtedy czułam, nie pamiętam, nie pamiętam tego momentu. Pamiętam tą chwilę, ale swoich uczuć nie bardzo. Mama to pamiętam jak mama, ma jak mama.
Aha.
To ma.
Mama nie była szczęśliwa z tego powodu.
Gdzie to? Znaczy szczęśliwa nie.
Że, nieszczę, że była nieszczęśliwa, nie można powiedzieć. Mama zawsze dawała nam dużo swobody. Błogosławiła wszystko, co... Zawsze, wszędzie wszystko robiliśmy z jej błogosławieństwem, także, także myślę, że mama też była jedną z osób, która nigdy nie mówiła mu wracaj.
A widziałeś takie zdjęcie? Widziałeś Marysia?
A to jest ten Marek i Paweł.
Tak, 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 tak.
To na meczu. Zapaleni kibice.
Co to jest za fota?
To jest fotka z mistrzostw, nie, z Ligi Światowej Siatkówki, siatkarzy tak naprawdę, reprezentacji Polski. Tutaj właśnie z Markiem i jeszcze z naszym też przyjacielem Pawłem, tak jest.
Z Pawłem, nie?
Byliśmy na meczu, kibicowaliśmy. Zawsze kibicowaliśmy, no tutaj akurat Marek trzyma tylko szalik, ale tak naprawdę staraliśmy się być w pewnym ubiorze, no tak, żeby pokazać, że jesteśmy fanatyczni kibice reprezentacji Polski. Marek, kiedy tylko bym go poprosił o jakąś współpracę czy współorganizację turnieju czy zawodów sportowych, nigdy nie odmawiał. Pamiętam, organizowaliśmy taki benefis urodzinowy pana Kazimierza Górskiego. Skromność, która przemawiała też za Markiem, to było to, że dyrekcja Szkoły Mistrzostwa Sportowego, którzy chcieli nam dać jakąś taką jakby nagrodę, Marek tak naprawdę nie chciał, odmawiał tego, dlatego że jemu chodziło o to tak naprawdę, żeby tylko twarz była pełna uśmiechu pana Kazimierza Górskiego. Pamiętam, jak był nawet na misjach już właśnie w Tunezji, ciągle dopytywał o tych znajomych, których wspólnie właśnie znaliśmy, czy o tych przyjaciołach naszych wspólnych. No ten drugi człowiek leżał mu bardzo na sercu. Leżał bardzo na sercu. I myślę, że, że ta miłość do drugiego człowieka no, była w Marku ogromna.
A powiedz, co poczułaś, jak się dowiedziałaś, że Marek nie żyje?
Mm. W, tych, w pierwszych dniach, znaczy w tej, nawet w tym momencie ja nie miałam za bardzo, nie miałam za bardzo chwili, żeby pomyśleć o tym, dopuścić do świadomości, Marek nie żyje.
Zobaczyłem mm, w, na pierwszej stronie we wiadomościach, że zamordowali y, y, polskiego księdza w Tunezji i zobaczyłem zdjęcie ryby.
Poczułam straszny smutek, przerażenie.
Jednak poczuć takie pustki, że, że już no, nigdy, nigdy nie będzie, nie będziemy mogli ze sobą porozmawiać.
Tak naprawdę chyba pierwszy raz w życiu poczułem, że straciłem kogoś, kto jest mi bliski.
No rozpacz, no na pewno. Rozpacz, ale, ale też złość, ogromną złość.
Szok jakiś dla mnie, obłęd, pomyłka.
Poczucie dezorientacji i trochę takiego zagubienia, poczucie nierealności i niesprawiedliwości.
Będzie go bardzo brakować.
Ty władaj mym sercem, lęk budzący Boże żywiołów, byś był mą miłością, abym mógł pełnić Twą wolę. Dziś oddaję całego siebie.
Ksiądz był naszym najpierw wychowawcą, potem przełożonym. A co ksiądz czuje dzisiaj, kiedy stoi nad grobem Marka?
No cóż, z jednej strony jest olbrzymi żal, też zaduma nad faktem śmierci, że może przyjść tak szybko i człowieka zabrać.
Wyjazd Marka na misję to była przygoda, czy to był świadomy, dojrzały wybór?
Był to człowiek bardzo świadomy tego, co chciał zrobić, którym było dojrzałe pragnienie do wyjazdu na misję, a jednocześnie będąc tam na miejscu, on się całym sobą angażował w rozpoznawanie tych ludzi, rozpoznawanie, w jaki sposób może im służyć, chociaż to dla niego akurat nie było, nie, nie było łatwe, bo no, jak sam pisał, że tam pojechał i, i miał, był przyzwyczajony do polskiej rzeczywistości, do duszpasterstwa tutaj, do służenia ludziom jako kapłan w taki sposób, jak służył kapłani w Polsce. Natomiast tam musiał to, znaczy mocno przedefiniować swoją pracę i, i jego praca polegała głównie na tym, że, że no dawał świadectwo dobrego człowieka, który troszczył się o młodych ludzi.
Jaką masz refleksję po śmierci ryby? Bo ja sobie pomyślałem osobiście, że chcę być coraz lepszym księdzem. A dla ciebie?
Czy mnie może nie, nie tyle sama śmierć do tego skłania, co jak sobie pomyślę, że Marek z góry patrzy na mnie i więcej teraz o mnie wie niż, niż, niż za życie i mnie obserwuje, to jakby samo to mnie mobilizuje do tego, żeby, żeby, no, żeby lepiej funkcjonować, nie? Żeby być bardziej wiernym, żeby się bardziej starać, żeby, no, żeby być też no, dobrym księdzem, nie?
Dlatego ci ludzie wyszli, bo on tam był dla nich, mimo że był, sam był katolikiem, przyjechał do muzułmanów. Wiem, że oni się czuli odpowiedzialni, że mimo że to zrobił jeden człowiek, to, to całe państwo uważało się, że nie chciało, żebyśmy my jakoś odnosili, że, on, że oni są źli. Kiedy pojechaliśmy z tatą do Tunezji, spotkaliśmy się z takimi relacjami, że ludzie podchodzili do nas i nas przepraszali, że przepraszamy, że to się stało u nas. Tak jak były hasła na transparentach, tak Tunezja taka nie jest.
A myślisz, że można powiedzieć o rybie, że jest męczennikiem?
Czy... I tak i nie. Można powiedzieć, że jest męczennikiem w takim szerokim sensie, w sensie kogoś, kto oddał swoje życie no, dla innych. No, natomiast na pewno nie w, nie w sensie takim no, ściśle, jak określamy, że ktoś zginął za wiarę, no bo, bo tutaj jakby to, to, to nie na tym podłożu jego śmierć była, nie? Była, była nie, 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 nie z powodów religijnych, tylko, tylko takich no, osobistych.
Marysia, no ale zaraz jakby po śmierci nie pojawiło się mnóstwo takich negatywnych komentarzy, że, że fajnie, że kolejny tam czarnuch nie żyje, że, że został zabity. Jak wasza rodzina to odbierała?
Mama bardzo, bardzo przeżyła któregoś, któregoś dnia, kiedy jeszcze byłam w domu, tam schodziłam na dół, mama tam słyszy, mama coś kasuje. Okazało się, że właśnie, że no próbowała tam wstawić jakiś broniący Marka komentarz. No i wtedy staraliśmy się jej wytłumaczyć, że to nie ma sensu. No tak naprawdę my zaczniemy go bronić hurtowo, a, a to będzie jeszcze bardziej podburzać tych ludzi. A ci, co Marka kochali, my. Jego przyjaciele wiedzą, jaki on był. Wiedzą, że nie był żadnym, że dla nas to w ogóle nie do pomyślenia jest, że ktoś mógłby nazwać Marka pedofilem, no bo wiemy, jaki on był, tak.
Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy są osamotnieni w walce o sprawiedliwość. Świat ich doceni, gdy odejdą, będą wiecznie żywą legendą. Błogosławieni, którzy idą krętą drogą, ciągle kuszeni i traktowani wrogo. Błogosławieni, którzy trwają w nadziei, cierpią, wyrzekając się siebie. Oni będą zbawieni, będą królować obok Boga w niebie.